Cześć, mam na imię Tomek i jestem po raz pierwszy na pielgrzymce rowerowej i jest to niezwykła, no nie tylko pielgrzymka, ale też przygoda. Każdy, kto e, lubi jeździć na rowerze, lubi się modlić i lubi przebywać we wspólnocie ludzi, znajomych czy nieznajomych, na pewno coś znajdzie dla siebie.
Organista z Pięci Józefie, śluby pogrzeby, prawda, można sobie nagrać. E, natomiast co, przyjechał do nas e, tutaj na czym? Na motorze. Wiedziałem, że was złapie. Wciąż imię Pana chwalmy wciąż, Najwyższy On. To imię Pana. Imię Pana chwalmy wciąż, Najwyższy On. Alleluja, powiemy. Alleluja. Imię Pana chwalmy. Alleluja. I panowie. Potężniej. Rytmiczniej trochę. Ale nie słychać jak tupiemy, no. Jeszcze, czekajcie, jeszcze. Później zatrzymać. I. Nie ma. Mało mocy. Spoko! Nie. Spoko! Wielki jest Pan, wspaniałe dzieła Jego. Wielki jest Pan, wspaniałe dzieła Jego. Wielki jest Bóg. Nie ma innego Boga, który by był jak Bóg nasz. I razem. Wspaniałe dzieła Jego. Moi drodzy, jeżeli chodzi o intensywność śpiewu, powiedziałbym tak. Mężczyźni to koszulki inaczej. Panie to koszulki pomarańczowe, a mężczyźni no zielone. Gdy lepiej łączy przyjaźń, każdy dzień się to. I jeszcze raz ostatni. I ja. Siła A do tego mam tak.
Dlaczego chcę, dlaczego chcę jechać na pielgrzymkę rowerową? Ponieważ uwielbiam jeździć na rowerze, to jest pierwsze zdanie. Uwielbiam przebywać w gronie znajomych i nieznajomych, takich jak wy wszyscy. A także uwielbiam wspólnie muzykować, no i wspólnie się modlić.
Tyś jak gwiazdy na górze, światem się rozświetla, światem się rozświetla drogę, która prosto wiedzie. Tak tyś miłości, i ładna jest.
Ciepły ślad na... Złapmy się za ręce, moi drodzy, i do góry wznieśmy. Ciepły ślad na czyjeś ręce. Bardzo cicho te śpiew. Pozostawił ciepły ślad na czyjeś ręce. Zróbmy murmuranie, moi drodzy.
Jestem przy Tobie, czuwam. Chcemy przy Tobie zatrzymać się, Maryjo, tego wieczoru. Uczyć się w Twojej szkole miłości. Święty Jan Paweł drugi mówił: Maryja wychowała mi serce. Maryjo, Ty masz serce bardzo hojne dla Boga.
Apelu. Dziękuję księdzu Tadeuszowi za rozważania, rozważanie apelowe. I wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście na, na tym apelu, że możemy tutaj wspólnie jeszcze wieczorem spotkać się, modlić i dziękować Panu Bogu za ten dzień. I powiem szczerze, myślę, że wielu z nas też odczuło, że, że jest ciężko. Ja sam myślałem, że uff, cały dzień już taki będzie. I nie wiem, czy pamiętacie o tym, ale ksiądz Jan Staworzyński w Pińczowie powiedział co? Życzę wam słońca. Nie wiem, jak to się stało, ale jak wyjechaliśmy z Pińczowa, wyszło słońce. Naprawdę muszę pojechać do Pińczowa i podziękować księdzu proboszczowi, bo on coś w sobie ma. <laughs> Swoje serca, domy, że dajecie nam wszystko, tak naprawdę niczego tu nie brakuje. A przede wszystkim właśnie składam podziękowania na ręce księdza proboszcza. Dziękuję wszystkim parafianom Mnichowa za to, że jesteście. Przyjechaliście po pielgrzymów, przyjmujecie ich do domu. Serdeczne Bóg zapłać. Ale w przyszłym myślę, że ktoś z tych księży pojedzie miejscowy. Mam nadzieję, że nie autokarem, tylko na rowerze. No, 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 zobaczymy. Wiem, że ksiądz proboszcz się w tym roku wybierał. Yy, troszeczkę nie...
Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa.
No wyśpijcie się i bezpiecznie jedźcie do Matki Bożej Częstochowskiej. Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
Strona dziesiąta. Wszystkie nasze dzienne sprawy przyjmij.
Nasze dzienne sprawy przyjm litośnie.
Mam na imię Ola.
Gabriela. Na pielgrzymce jesteśmy drugi raz. Jest tutaj przepiękna atmosfera.
Są wspaniali ludzie.
Dużo się modlimy.
W ogóle y, polecam wszystkim, żeby tu przyjechali.
Śpiewamy w czasie jazdy, więc nie odczuwa się tak ciężko tej drogi. Kilometrów chyba nie jest aż tak długo, dużo. Więc zachęcamy wszystkich.
Przerwy też spędzamy. Fajnie.
Tak więc zachęcamy wszystkich. Będzie trzecia pielgrzymka diecezji kieleckiej, więc zapraszamy.
Józef. No jestem pierwszy raz na pielgrzymce rowerowej, bo już na pieszej byłem parokrotnie. Jestem zadowolony, mam wiele celów yy, idąc do Matki Bożej. Przede wszystkim no, proszę o yy, pokój dla swojej rodziny, o zdrowie dla moich bliskich. Wspaniale się czuję na pielgrzymce, jestem zadowolony. Wspaniali prowadzący księża, wspaniała oprawa liturgiczna. Dziękuję ślicznie.